Dzień dobry wszystkim, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie opowiemy o przypadku New Hollanda T7050, w którym nie działało kilka biegów, a nie powinno działać znacznie więcej biegów, o czym zaraz Wam opowiem. Zapraszam. No to jak widać, mam skrzynię już wyjętą, rozebraną, praktycznie całą, rozbebeszoną. Mi został tylko jeden kosz, ale to za chwilę potem, nieważne. I tu mam resztę części. I co tu się działo? Tu nie działały biegi. Mam napisane sobie ładnie. Trzeci, dziewiąty, 15 i wsteczny trzeci oraz czwarty, 10, 16 i wsteczny czwarty. I tak, czemu tak się działo? Otóż, może jak ta skrzynia najpierw działa. Ta skrzynia ma 19 biegów do przodu i 6 do tyłu. Z range command, czy tam power command, zwią się tam różnie. Jak to działa? On ma generalnie w sobie 10 koszy i 11 ma dodatkowy nadbieg. On jest w tylnym moście, tu go teraz nie ma. On tam został w ciągniku, nawet nie ma do niego dostępu, bo do niego trzeba się dobrać od tyłu, za przeproszeniem. I co tu się stało? Aha, miałem powiedzieć, jak to działa. Działa to w ten sposób, że mamy trzy kosze wewnątrz i to są kosze te, dwa z przodu. One są, to jest ten w tym wielkim, za przeproszeniem, dzbanie i jeszcze drugi jest za nim oraz trzy wielkie z tyłu. Raz, dwa, trzy i tu jest czwarty. Z tym, że ten jest od wstecznego, te dwa i tamten, co jest w skrzyni, to są od biegów do przodu. I to działa w ten sposób. Dlaczego 18 biegów? To się łatwo mnoży. Tu mamy w środku 3 i z przodu 2, czyli razem nam to daje 6 przełożeń. Po prostu to trzeba pomnożyć. I dodatkowo mamy jeszcze 3 z tyłu, czyli 18 i 1 od wstecznego, czyli 6 do tyłu. No i tak to w skrócie działa. I co tu się stało? Nie działały te biegi i po schemacie sobie doszedłem, że te biegi się ładnie mi zgrywają z jednym koszem. I to był bodajże sprzęgło F <clears throat> i ono jest faktycznie uszkodzone. Ono jest w środku, centralnie w środku skrzyni. No i <clears throat> jak tutaj widać, sobie przybliżę, tarczki są ładnie spalone.
Nie ma tutaj okładzin już na niektórych. Na niektórych jest ledwo co. No, ogólnie masakra. Wszystkie tak wyglądają, nie będę już tutaj tego pokazywał, bo nie ma sensu. Ale czemu wspomniałem, że on powinien w ogóle nie jeździć na, znaczy w ogóle, nie powinien jeździć na większości biegów, bo jak zacząłem go rozbierać, to sprzęgło B, czyli to z przodu, co dzieli nam <clears throat> całe biegi przez dwa, jest w jeszcze gorszym stanie. I to jest sprzęgło B i ono jest odpowiedzialne za tę drugą połowę tych szybszych biegów. I ono już wam pokazuje, jak wygląda, tylko się tu odkopię. Jest tak. Tu, to inaczej. Ta jeszcze coś miała okładziny, a następne nic nie ma okładziny, nic nie ma okładziny, nic nie ma okładziny i nic nie ma okładziny. O, tamta ostatnia jeszcze coś tam ma. No i o dziwo, to sprzęgło działało, bo te szybkie zakresy, w sensie no od 9 wzwyż, oprócz tych, co się wiadomo tam w tym tamtym sprzęgle spaliły, to działało. To na tym ciągnik jeździ, jak jest to sprzęgło zapięte, jest zapięty tylny nadbieg, no to on jedzie 53 na godzinę w tym przypadku. I on sobie radził z przyczepą, z beczką, czy tam klient czym jeździł. Ten ciągnik ma 240 koni prawie. I to się nie smykało. I można by powiedzieć, że sprzęgło spalone. Totalnie. Jakim prawem to działało? Nie mam zielonego pojęcia. Tu praktycznie jest metal o metal, a to działało. No wiadomo, ta skrzynia chodziła tragicznie, bo podczas przełączenia tych dwóch głównych sprzęgieł, to A i B, one właśnie między sobą pracują najczęściej, no to po prostu było straszne szarpnięcie miejscami, nawet tak, że ciągnik się prawie zatrzymał i dopiero przerzucał ten bieg. Kalibracja nie pomagała. Przy kalibracji tylko było właśnie słychać, jak aż przydusza silnik, więc nawet nie brnęliśmy w to dalej, bo jak 240 koni jęczy przy kalibracji, no to wiadomo, że nic dobrego z tego nie wyniknie. <clears throat> No i odpuściliśmy sobie to sprawdzanie, dlaczego tak się dzieje, i zajęliśmy się rozbiórką tej skrzyni, bo już wiadomo było, że no nie ma co patrzeć, no tylko trzeba rozbierać. I tak to właśnie wygląda. Co tu jeszcze ciekawego jest? Może jak to się powinno rozbierać? Bo jak widzicie, tu mam tą część i tamtą mam na wózku.
Generalnie, jakby ktoś kiedyś rozbierał, to te dwie części muszą być ze sobą złączone i dopiero się odjeżdża tymi dwoma częściami naraz. I trzeba skrzynię obrócić do góry nogami i dopiero to się zdejmuje pod górę, bo tutaj w tej obudowie są, tu wchodzi po prostu wałek z tych dwóch sprzęgieł, no i tu są pierścionki. Rozebrać to rozebrałem, no bo mogłem tak rozebrać, bo nie przejmowałem się tym przy rozbiórce, po prostu chciałem szybciej wyciągnąć tą część, żeby już tam sprawdzić, co się stało, a to mówię sobie wyciągnę później, bo z tą jest dużo więcej roboty, bo trzeba rozebrać całą pompę hydrauliczną, mnóstwo rurek i w ogóle. Więc przy rozbiórce można sobie na to pozwolić, ale przy zakładaniu z powrotem już niestety trzeba to po prostu tą skrzynię obrócić do góry nogami i od tej strony wszystko wkładać, żeby to się ładnie zeszło. Nie radziłbym próbować. No wiem, niektórzy próbują i się im to udaje. Osobiście znam taki przypadek, że znajomy tak zjechał i ciągnik działał, ale ja nie będę ryzykował. Za dużo pracy. No dlatego tak to jest. No jak widać, ciągnik był tak brudny. Dalej jest. Każdą tutaj śrubę wewnętrzną, tu jak widać, wszystko było zabetonowane ziemią, bo musiałem to dziobolcem skrobać, żeby się w ogóle dokopać do tych śrub. Tu to samo. Masakra, no wszystko to musi być umyte, każdą jedną tam most też będę musiał wyczyścić, wydmuchać wszystko, rurki, każdą jedną wyczyścić, umyć całą magistralę, tam leży, nieważne, od hydrauliki. Nie, o, tutaj leży. O. Patrzcie, jak to wygląda. Teraz już wygląda dobrze, ale no wszystko to muszę rozebrać ten magii, wymyć. Tak samo tu płyta główna sterująca. O, to wam pokażę z ciekawości, tu są wszystkie elektrozawory, jest ich 10. 10, a 11 jest tam z tyłu na moście, bo tamten nadbieg działa tylko, po prostu jest tylko nadbiegiem, działa jako 19 bieg. On nie dzieli żadnych biegów na pół ani nic rzeczą, jest tylko załączany po prostu jak chcemy jechać maksymalną prędkością. Mogli to zrobić w ten sposób, że na przykład mogli sobie to jeszcze podzielić, na przykład tamten kosz wykorzystać i by było nie 18, a 36 biegów, tak? No, ale nie zrobili tego, bo w sumie po co, no. Więcej komplikacji, mogłaby ta skrzynia działać tak jak należy, a poza tym podejrzewam, że te biegi by nachodziły na siebie, jeżeli by tak zrobili. Może i tak by było, nie wiem. Nie ma się nad tym co za bardzo zastanawiać. A, jeszcze ciekawostka. <clears throat> Ta skrzynia ma też reduktor.
I ten reduktor bardzo wygląda podobnie jak reduktor w Maseju 255, tam 235, czy tam tych większych też czterocylindrowych. Dokładnie tak samo jest. Albo zapięty wałek na stałe, albo jest zapięty przesuwka tutaj przez satelity, bo to są w środku satelity. I on działa tutaj. No, działa wtedy wolniej wszystko. To podejrzewam, żeby uzyskać biegi pełzające. Tu jest taka, jak widać, przesuwka. I po prostu jest albo zapięty frez w tym, a jak idzie do tyłu, to z tego frezu wielowpustu się wysuwa, a zasuwa się na te satelity. I to jest załączane mechanicznie już. Albo tutaj siłowniczek. Nieważne. W każdym razie jest taka opcja, żeby ta skrzynia miała też biegi pełzające. No i to tyle. Może jak mi się uda, to nakręcę wam film, jak to składam. Póki co są jeszcze... Czy nie ma żadnej negocjacji, po prostu jest podjęta decyzja z klientem, że wymieniamy wszystkie tarczki tak jak leci, bo jak zacząłem rozbierać tutaj już też po kolei inne kosze, to na przykład ten tylni kosz, gdzie to jest? Tutaj. O, który, o, widać, tu już tarczka też już zaczyna lecieć, więc jeszcze muszę wszystkie rozebrać. Więc i powiem Wam tak, że tarczki do tych ciągników generalnie nie kupuje się na sztuki, tylko w katalogu występują jako komplet. Na przykład przychodzi już zestaw tarczki, przekładki na dany kosz i one nie są aż takie drogie w porównaniu do na przykład Deutza albo innych takich włoskich ZF-ów, czy tam niemieckich ZF-ów. No jest to naprawdę warto po prostu moim zdaniem dorzucić trochę grosza i mieć zrobione to porządnie. A tutaj jeszcze widzimy niestety ten kosz tutaj ma dość duże wżery. Będziemy szukać tego bębna z używki może, bo jest dość drogi. Jest jako jedyny tak mocno wyczaskany. Ta skrzynia już była kiedyś rozbierana. Widać tutaj silikon taki dziadowski w ogóle. I podejrzewam, że robili to sprzęgło, bo tu przy nich najczęściej siada właśnie, a tutaj o dziwo było dobre, no było dobre, bo ktoś już to robił, ale tego bębna już nie wymienili, bo drogi. Ale my go wymienimy, zrobimy tutaj panu kompletny remont tej skrzyni. Będą wszystkie tarczki i przekładki, wszystkie łożyska i wszystkie możliwe pierścionki, uszczelniacze, natłoczyska.
No nie ma co tutaj, że tak powiem, oszczędzać, bo za dużo pracy, żeby do tego się w ogóle dokopać. No i cena, nie? Cena nie jest aż taka właśnie tragiczna. Te części do New Hollanda i do Case ogólnie mówię o w tych typowych skrzyniach CNH nie są aż takie tragicznie drogie. Tutaj generalnie, nie wiem, ile tu się nazbiera, ale około pewnie 23 tysięcy gdzieś za te części może. Tak z grubsza. Bez tego bębna oczywiście tamtego, bo ten bęben jest dość drogi, my właśnie będziemy go szukać z używki, więc jak na ciągnik, co ma 240 koni, tam bodajże 234 dokładnie. No to chyba nie jest źle. Ogólnie maszyna bardzo fajna, bogato wyposażona. Wiadomo, amortyzowana oś, amortyzowana kabina. Tak jak mówię, ten 19 nadbieg. Hamulce już są tutaj też to muszą być, jak fabrycznie ciągnik wychodzi z taką prędkością ponad 50 na godzinę, no to tu już widać, idzie sobie wężyk do tarcz i tu już są hamulce tarczowe też z przodu. Także nie ma takiego typowego załączania przedniego napędu podczas hamowania, po prostu to się dzieje bardzo kulturalnie i hamuje po prostu to za pomocą normalnie tarcz hamulcowych. Co jeszcze mogę powiedzieć? Nic więcej nie mogę powiedzieć. Do tego tylniego kosza od 19 biegu na razie nie będziemy zaglądać. Zrobimy tą skrzynię, a jak klient się decyduje, to będziemy rozbierać może most z tyłu, bo ten kosz się znajduje gdzieś w tym miejscu. Jak widać, nie ma tutaj dojścia do niego, bo tu już jest normalnie jest odlew. Nic się nie da zrobić, trzeba rozebrać cały tylny most, żeby się do niego dobrać. A szczerze powiedziawszy, to jest mnóstwo roboty i kolejne pieniądze. A ten 19 bieg działał dobrze, więc może będzie wszystko ok. Najpierw zrobię tą skrzynię, tak jak mówiłem, i tyle. To chyba tyle na dzisiaj. Pozdrawiam.